Dzień dobry kochani, witam bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek Kawy bez cukru. Jak już się na pewno zorientowaliście z tych zdjęć, które umieściłam na początku filmu, dzisiaj będę chciała powiedzieć kilka słów, a właściwie odpowiedzieć na kilka pytań, które najczęściej pojawiają się pod moimi filmami, a które dotyczą mojego makijażu, takiego codziennego, produktów, których używam, żeby mieć na buzi coś takiego mniej więcej jak dzisiaj, czyli trochę podkładu, trochę e, maskary, trochę błyszczyku i trochę mm, bronzera. Pytania, które najczęściej do mnie kierujecie, to są pytania mm, o podkład, jakiego używam do mojej cery, która jest a, tłusta, kapryśna, e, nieprzewidywalna, z którą się kłócę, z którą walczę, która robi mi jakieś takie okropne niespodzianki i z którą wiecznie się wyściguję o to, aby makijaż dotrwał w najlepszym możliwym stanie do końca dnia, mimo iż kładę go na przykład na twarz rano. I jeśli chciałabym opowiedzieć Wam o tym, co jest takim moim kanonem w makijażu codziennym, to ten film byłby bardzo krótki i opierałby się na jednym produkcie, który pokażę Wam za chwilę, ale ponieważ nieustająco szukam, nieustająco testuję i nieustająco mam nadzieję, że może jednak uda się odnaleźć jeszcze coś w gąszczu wszystkich podkładów, no to jest tutaj też kilka mniej lub bardziej trafionych produktów na stole, które przygotowałam sobie po to, aby Wam kilka słów o nich powiedzieć, ale numer jeden, punkt pierwszy, punkt najważniejszy i wszystko, co istotne w moim makijażu, to jest ten oto podkład Estée Lauder Double Wear. Mój produkt jest w kolorze Fresco zero jeden. Estée Lauder Double Wear używam od piętnastu lat. Słuchajcie, i to jest w sumie i dobra, i zła wiadomość, bo jeśli ja to znalazłam piętnaście lat temu i przez piętnaście lat nikt nie wymyślił czegoś, co sprawdzałoby się lepiej na mojej buzi, a wierzcie mi, że wszystko ze słowem matujące, chyba wszystko ze słowem matujące, to ja już miałam na swojej twarzy. Więc jeżeli przez piętnaście lat nie znalazłam nic, co mogłoby być zamiennikiem do tego produktu, to jak mówię, jest to i dobra wiadomość, że trafiłam na ten produkt stosunkowo wcześniej, wcześniej, ale też jest i zła wiadomość, że wymyślają, wymyślają różne rzeczy, a nic lepszego niż Double Wear na razie nie udaje się wymyślić. Ja rozpoczęłam swoją przygodę z Double Wearem w momencie, w którym ten podkład miał wyłącznie sześć kolorów od zero jeden do zero sześć. Jak sobie teraz wspomnę, jak ja musiałam wyglądać, te kolory były w ogóle okropne i, i takie były pomiędzy nimi różnice, że ja się zastanawiam w ogóle, jak się wpasowywałam w tę kolorówkę, no ale nie ma co narzekać, teraz jest Double Wear, który chyba mniej więcej co dwa lata już mam wrażenie zmienia, firma też zmienia nazwy kolorów, więc to jest taki mały minusik tego produktu, bo jeśli już tylko w tym Douglasie pójdziemy, w tym sztucznym świetle, jakoś spróbujemy odnaleźć ten swój idealny kolor, weźmiemy sześć próbek i w końcu metodą prób i błędów dojdziemy do czegoś, to wydajność tego produktu jest taka, że mnie się zdarza, że zanim ja go zużyję, i nie mówię tutaj o zużywaniu po terminie, nie, nie. Zanim normalnie ten produkt zużyję, to firma już zdąży zmienić kolorówkę, mm, zmienić nazwę swoich kolorów i ja zaczynam swoje poszukiwania od nowa, bo to rzadko kiedy jeden kolor odpowiada temu samemu w tej nowej numeracji. Jak widzicie też mój produkt jest odrobinę niestandardowy, ponieważ blondynka myślała piętnaście lat nad tym, jak nie uprzykrzać sobie życia, wylewając Double Weara z tej buteleczki na rękę. No i w końcu wymyśliłam, że przecież Estée Lauder proponuje wiele swoich produktów w takich kwadratowych buteleczkach i wystarczy od jakiegoś kremu albo emulsji odkręcić pompeczkę i nakręcić na ten gwint. Te gwinty powinny być stosunkowo podobne. Jak widzicie, to rozwiązanie, nie chcę Wam teraz utracić ostrości, jak widzicie, to rozwiązanie nie jest idealne, natomiast ono jest bardzo stabilne. Tutaj się nic nie dzieje. To jest pompka y, przeniesiona z produktu, y, który był emulsją firmy Estée Lauder i wydaje mi się, że sprawdza się i też wygląda zdecydowanie lepiej niż pompki z firmy mac, które są używane przez dziewczyny i też polecane. To jest jakieś rozwiązanie, ale przez taką wielką plastikową pompę z Maca, którą nierzadko jeszcze trzeba dodatkowo dokupić, jeśli nie miało się wcześniej produktu, to ta buteleczka staje się trochę trudniejsza do, do zapakowania, do przewiezienia, jeśli jest taka konieczność. To wygląda zgrabnie, nie zapycha się, fantastycznie porcjuje produkt, także żałuję tylko, że ja na to nie wpadłam, nie, nie wpadłam wcześniej. Słuchajcie, Double Wear jest produktem, który, to już chyba wszyscy wiedzą, ale mm, tak gwoli pełnej informacji, który jest produktem kryjącym mm, i który jest produktem posiadającym trochę złą sławę, mm, której bardzo chciałabym zaprzeczyć. Wiele osób twierdzi, że Double Wearem to można sobie co najwyżej zrobić maskę na twarzy. Tymczasem wierzcie mi, że y, cera dojrzała, która y, no, zdradza nieumiejętność y, używania y, produktów do makijażu, potrafi doskonale wyglądać. Wszystko jest kwestią ilości użycia tego produktu, a co może ważniejsze, użycia produktów towarzyszących. Mówię tutaj o pudrach. Ja kiedyś Chcąc się tak naprawdę matowić, bo miałam, miałam wiele lat takich, kiedy chciałam mojej cerze naprawdę udowodnić, że, że to ja wygram tę walkę o to, że, że cera będzie cały dzień matowa. Używałam na przykład pudru z Estée Lauder, też z serii Double Wear, i jak sobie teraz pomyślę, jaką ja sobie wtedy musiałam tworzyć maskę na twarzy, to wolę tego faktu nie wspominać. Tymczasem Double Wear połączony z lekkimi pudrami, transparentnymi albo ryżowymi, takimi białymi pudrami, nie, nie tworzy się od tego taka, taka struktura. I też istotne jest, aby potem w ciągu dnia po prostu zbierać produkt chusteczką albo yy, i zbierać sebum jednocześnie, albo bibułkami klasycznie, a nie dokładać pudrów i problem stworzenia maski za pomocą produktu Estée Lauder Double Wear przestaje istnieć. Gorąco polecam ten produkt. Naprawdę wszystkim, poza może cerami bardzo suchymi, bo tutaj rzeczywiście może być problem. Double Wear tak bardzo nie zastyga na twarzy, nie bójcie się tego produktu. Ma wspaniały walor wyrównujący koloryt cery, ale również walor matujący. I jak mówię, z moich wieloletnich badań na półkach drogeryjnych wynika, że nic nie może tego produktu zastąpić. Największy minus to oczywiście cena. Ja rozpoczynałam używanie Double Weara w momencie, kiedy ten produkt kosztował sto dwadzieścia sześć złotych. Teraz bodajże mamy do czynienia z ceną stu osiemdziesięciu paru złotych. No więc to już jest, to już jest ogromny wydatek, powiedzmy sobie szczerze. Ale wiecie, o czym sobie pomyślałam? Że miałam momenty, kiedy kupowałam, i teraz żeby nie było, ja nie mam nic do firmy L'Oreal, ja nie mam nic do firmy Rimmel, ja nie mam nic do, do firm drogeryjnych, ale kupowałam wiele podkładów i jeżeli zestawiłam na przykład kosztujący siedemdziesiąt złotych produkt drogeryjny z jego wydajnością i z jego skutecznością i policzyłam sobie, ile ja muszę kupić tych drogeryjnych, żeby wystarczyły mi na taki czas, na jaki wystarcza mi ta buteleczka, no to tak czy inaczej Double Wear wygrywa. Mój numer jeden, now and forever. Dajcie szansę temu produktowi. Być może skończy się wasza gehenna w poszukiwaniu czegoś na półkach rossmannowskich czy na półkach Natury.
W moim codziennym makijażu pojawia się również e, produkt firmy mac Pro Longwear, mm, podkład Fluid. Mój produkt posiada kolor N C dwadzieścia pięć i on w tej chwili jest dla mnie odrobinę mm, ciemnawy, bo kupowałam go latem. To już jest moje drugie opakowanie. Ja sięgnęłam po MACa po raz pierwszy, e, jeśli chodzi o podkłady, mniej więcej cztery lata temu. W nadziei pewnie, że, że może znajdzie się coś, co będzie przynajmniej równoważne z wartością Double Weara w moim życiu <laughs> makijażowym. Ale również dlatego, że wiecie jak to jest. No codziennie człowiek bierze z półeczki to samo opakowanie i codziennie tym samym produktem makijaż i codziennie to samo i po prostu i nuda, i nuda, i nuda. No więc znalazłam sobie ten Pro Longwear Concealer. Słuchajcie, stawiam go na drugim miejscu, jeśli chodzi o produkty do makijażu twarzy. To jest również produkt opisywany jako mocno kryjący, ale jego zasada jest troszeczkę inna, jeśli chodzi o działanie niż Double Weara. Double Wear jest takim produktem troszeczkę mimo wszystko bardziej mięsistym, który zastyga na twarzy, ale w troszeczkę inny sposób niż, niż mac Pro Longwear. Ja się bałam tego zastygania na twarzy, ponieważ już sobie wyobrażałam, jak w mojej strefie T pojawia się taki zastygnięty podkład dookoła moich pootwieranych porów i że w ogóle ja się uśmiecham i te moje zmarszczki powodują, że ten zastygający <laughs> podkład w ogóle, wiecie, nie wiem, pęka na tej mojej twarzy czy cokolwiek. Nie, podkład, podkład zastyga, ale jest na tyle plastyczny w swoim zachowaniu na twarzy, że, że też tylko, tylko kwestią ilości użytego produktu jest to, czy stworzymy sobie maskę na twarzy, czy też nie. I, i też tutaj zdecydowanie jakość i ilość produktów towarzyszących naszemu makijażowi może zdecydować o tym, że, że zrobimy sobie maskę. U mnie podkład zrobiony produktem MACa trzyma się cały dzień w tym sensie, że podkład się nigdzie nie wyciera. Pod tym względem te, te dwa produkty są absolutnie równoważne. Tam, gdzie go nałożyłam rano, tam go mniej więcej znajduję późnym popołudniem i to To jest jedna z, z najlepszych możliwych wersji zachowania mojego makijażu na twarzy od rana do późnego popołudnia. Jest coś takiego, że w momencie, w którym, ale to chyba wszystkie dziewczyny z tłustą cerą wiedzą, że jak już sebum zaczyna się przebijać przez warstwę tego makijażu, to już nie ma zmiłuj. To już wtedy sytuacja pójdzie lawinowo, ale też zbierane chusteczką, zbierane chusteczką sebum, czy zbierane bibułką dobrze ratuje makijaż zrobiony Prolongwearem. Cena no, okazuje się w, w tym momencie bardziej konkurencyjna, jeśli chodzi o zestawienie dwóch produktów, czyli Double Weara i Maca. Widzicie, one się dość intensywnie różnią kolorem, ale ponieważ struktura tych produktów jest naprawdę inna, więc no, no nie wyglądałabym w tej chwili tak kompletnie jak, jak kobieta z pomarańczową twarzą, gdybym zastosowała ten produkt. Pompka. Ja nie jestem zwolenniczką tej pompki tak bardzo strasznie. Ona niby ma to takie zabezpieczenie, które pozwalają zamknąć przed, przed tym wciskaniem, ale to się tak łatwo obraca, że mnie się już zdarzyło kilkakrotnie, że pompka się samoczynnie uruchomiła, kiedy transportowałam sobie w kosmetyczce mój podkład z Maca, ale słuchajcie, produkt również wart uwagi, również jeśli chodzi o zestawienie z produktami drogeryjnymi. Cenowo, jeśli przyjmiemy cenę i odniesiemy ją do wydajności produktu, to również wypada doskonale. Naprawdę wypada doskonale i to jest drugi produkt, który zdecydowanie bije na głowę moim zdaniem. Produkty drogeryjne w cenach około siedemdziesięciu złotych, więc y, przemyślcie to. Ja jestem też w fazie testowania jeszcze jednego podkładu z Maca. Ja już Wam tam pojedynczymi zdaniami wspominałam troszeczkę na jego temat. To być może będzie produkt, który będzie się u mnie sprawdzał zdecydowanie lepiej latem, ale na czas zimy Double Wear jako numer jeden, Prolongwear Foundation, Found, Found Taint. Zawsze muszę się pokusić o to, żeby się zahaczyć w czytaniu jakiejś nazwy. Numer jeden i numer dwa w moim codziennym makijażu i powtórzę się, ale tylko kwestią ilości mm, użycia produktu jest to, czy stworzymy sobie maskę. To nie jest tak, że przy każdym użyciu jednego bądź drugiego produktu koniecznie musimy sobie zrobić makijaż teatralny na twarzy.
Jeśli chodzi o nakładanie produktu, to pozostaje również kwestia tego, czym nakładamy produkt. Ja jakiś czas temu zaopatrzyłam się w trzy pędzle takie płaskie, tak zwane flat topy z firmy Hakuro, których generalnie nie używam. Słuchajcie, jak się spieszę rano, to ja naprawdę nie mam melodii do tego, żeby wyciągać wszystkie pędzle i, i bawić się z tym wszystkim tak, żeby makijaż zajmował mi nie wiadomo ile czasu. Bywa, że pokuszę się o nakładanie produktów gąbeczką. Jak widzicie, mój Beauty Blender jest suchy, bo go dzisiaj nie używałam, jednak ogromne przyzwyczajenie z czasów, kiedy nie było porządnych pędzli, o Beauty Blenderze to jeszcze nikt nie słyszał, ale fajnie, ufafloniony. <laughs> Z czasów, w których o Beauty Blenderze jeszcze nikt nie słyszał, przyzwyczajenie drugą naturą człowieka, ja nauczyłam się nakładać, myślę, odpowiednią ilość podkładu na moją twarz i idzie mi to zdecydowanie lepiej przy pomocy po prostu moich rąk. Jeśli miałabym porównać efekty po użyciu Beauty Blendera z dwoma produktami, o których mówiłam przed chwilą, to moim zdaniem lepiej sprawuje się to i lepszy rezultat można osiągnąć przy Double Wearze, bo on ma tę taką swoją mięsistą konstrukcję. MAC nie jest tak bardzo mięsisty i czasem mam wrażenie, że, że po prostu rozpuścił mi się gdzieś, gdzieś po drodze i stał się, nie wiem, no niewidoczny, to chodzi o to, żeby stał się niewidoczny, ale mam wrażenie, że potem muszę dokładać kolejne pompki, jakby nabudowywać ten produkt, a nie o to mi chodzi. Także ja akurat jestem zwolenniczką mm, nakładania moich ulubionych podkładów palcami. Jeśli już jesteśmy przy produktach MACa z serii Pro Longwear, to na liście moich ulubieńców i produktów, które używam do codziennego makijażu, mimo iż to również jest silnie kryjący produkt, jest MAC Pro Longwear Concealer. I ja mam ten concealer w tym samym kolorze, w którym mam podkład. Wielokrotnie próbowałam tego, aby rozświetlać sobie okolice pod oczami, stosując jaśniejsze concealery czy, czy, czy korektory. I wiecie, co zauważyłam? Że w momencie, kiedy nakładam pod to oko produkt, który jest jaśniejszy, to zgodnie z zasadą, że jaśniejsze uwypukla, mam wrażenie, że moje zmarszczydła, które już no, pod oczami to mam spore, umówmy się, że one się uwypuklają.
W momencie, w którym zaczęłam stosować nie ciemniejszy od podkładu, tylko ten sam, jeśli chodzi o kolor, korektor w stosunku do podkładu, mam wrażenie, że, że te zmarszczki są jakby bardziej ukryte. Ja również jestem zwolenniczką metody niefiksowania pudrem pod oczami produktów, które mają zasłonić moje granatowe koła i które mają wyrównać to wszystko, co dzieje się pod moimi oczami. Zauważyłam, że w momencie, w którym, tak jak radzą to dziewczyny, które zajmują się profesjonalnie makijażem, nie wiem dlaczego, ale u mnie ta metoda się nie sprawdza. W momencie, w którym przypudruję sobie concealer mniej lub bardziej kremowy, to nie ma znaczenia. Mam wrażenie, że te moje zmarszczki zdecydowanie bardziej i szybciej się uwypuklą na twarzy, a poza tym mam takie wrażenie przesuszenia skóry i jak na nią spojrzę, um, jeszcze okularki, wiecie, to fajnie powiększą, więc jak se spojrzę na ten makijaż za dwie godziny, to mam wrażenie, że tutaj wszystko jest jakieś takie po, pozasychane. Nie wydaje mi się, ale to jest moja, moja opinia wynikająca z moich doświadczeń, z moją cerą i z moją skórą pod oczami, aby fiksowanie wszystkich korektorów było konieczne. Ja stawiam na takie produkty jak ten, czyli produkty, które są w stanie skutecznie przylegać do skóry pod oczami, skutecznie się tam utrzymywać, być na tyle plastycznymi, aby nie wędrować tam pod tym okiem i kryć na tyle, że nie trzeba tego dodatkowo fiksować, aby, aby ta cała sytuacja pod okiem się utrzymywała. Największa wada tego malutkiego produktu to jest oczywiście tak beznadziejna pompka, że ta pompka w swojej beznadziejności to ma wszystkie pompki pod sobą. Jak sobie tak fajnie pompniecie jedną porcyjkę, to spokojnie można tym concealerem zrobić sobie makijaż całej twarzy na szyi, jeszcze tak lekko na dekolt przejechać. Tutaj M A C od lat nic nie robi z tym produktem, a wiecie, im bardziej rano się wyścigujecie z pompeczką, żeby tak sobie taką małą porcyjkę wycisnąć, tym bardziej wychodzi taki fajny, wielki groszek, którym, którym można zakamuflować siebie i sąsiadkę. Także to jest minus tego produktu. Również ostatnio przekonałam się, że w związku z tym, że opakowanie jest szklane, no to jak tak ładnie w porannym pośpiechu pacnie na terakotę, to dobrze, żeby się potłukło tylko opakowanie, a, a nie uczyniły się szkody na terakocie. Równie dobrze to mogłoby być inaczej zapakowane. Cena siedemdziesiąt czy siedemdziesiąt pięć złotych, ale w przypadku wszystkich korektorów, jakie miałam w swoim życiu długim, licznie doświadczonym korektorami. Ten jest najbardziej wydajny, mimo tej beznadziejnej pompki, więc również zestawienie cenowe z korektorami drogeryjnymi, w mojej opinii, które kształtują się na poziomie trzydziestu do czterdziestu złotych, zdecydowanie, zdecydowanie na korzyść tego produktu wypada. mac Pro Longwear Concealer serdecznie polecam dziewczyny, nawet, nawet do cer, do cer dojrzałych. Podstawa to jest wyrównanie kolorytu takimi produktami, które nie będą nam znikały z twarzy po pół godzinie. Dajcie szansę temu produktowi.